Siema, tutaj Crazy Seba Show. Witam cię w najnowszym odcinku na moim kanale dzisiaj. Dzisiaj będziecie widzieć, czy jeżeli wystąpiłbym na Fame M M A, to czy miałbym jakieś szanse, czy coś potrafię, czy coś potrafię z karate, e, z judo, czy może coś potrafię kung fu, wow, Bruce Lee, wow, karate mistrz. <laughs> Dobra, zapraszam was na te scenki, w których pokazuję to, co zapamiętałem, bo przecież tego nie ćwiczę. A może zacznę? Nie wiem. Och my gosh. Męczące. Mało miejsca, więc nie pokażę wam tego, co potrafię, wiecie. Na sto procent. Jeszcze założę buty i może coś w butach będzie o wiele lepiej. Wow. Mam nadzieję, że spodoba wam się dzisiejszy odcinek, że będzie dużo wyświetleń, łapek w górę, a my przechodzimy do kolejnego etapu. Bieram szybki w rękach, nie wiem tego, więc zobaczcie to na filmie. Wow, wow, wow. O, kolano zabolało.
Dobra, ocenicie wy. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Crazy Seba Show. Yo.